Hej wszystkim!
Cześć wszystkim, witamy Was w nowym food vlogu z nowej kuchni, innej kuchni.
Nowej kuchni.
Mamy tutaj więcej miejsca, także bardzo się cieszymy, będzie nam się łatwiej to wszystko nagrywało. No i możemy Was tutaj postawić i mówić coś.
Nowa kuchnia, nowe przepisy. Dzisiaj mamy fajnego omleta na śniadanie.
Nie no, nie takie nowe, bo dzisiaj jeszcze będziemy...
Znaczy my już to jedliśmy, ale dla was nowe.
Nie, bo i tak będziemy robić kurczaka, którego już pokazywaliśmy.
Aha, no później, tak. Ale trochę urozmaicony, z nowymi dodatkami.
Będzie smacznie, do tego na kolację wieczorem idziemy do sztolni w Katowicach. Nie byliśmy tam jeszcze, także pokażemy Wam.
Kilka razy się w sumie wybieraliśmy, ale nie dotarliśmy, bo obok jest nasze ulubione sushi. Znaczy w sumie drugie ulubione teraz. No i kiedyś chyba chciałem cię zabrać, ale poszliśmy w końcu na sushi. Dzisiaj idziemy z Klaudią i Kacprem, więc kolację mamy tam, a śniadanie i obiad pokażemy wam, jak robimy w domu.
Dzisiaj na śniadanie robimy omleta. Omlet już, jak dobrze wiecie, był, natomiast tym razem będzie to trochę inny omlet.
Trochę urozmaicony, trochę więcej składników. Większość przepisów w sumie znajdujemy w internecie albo od jakichś ludzi na Instagramie. Właśnie
Albo od rodziców, od mamy na przykład.
tak, jakby różnie, albo znajdujemy coś i zmieniamy po swojemu. Ten przepis dzisiaj na śniadanie jest od Oskara, z którym kiedyś miałem przyjemność trenować. Jest on zawodnikiem sportów sylwetkowych. No i widzieliśmy właśnie, że pokazał ten omlet. Był trochę podobny do tego, co my wcześniej robiliśmy, ale taki bardziej urozmaicony i zrobiliśmy raz i bardzo nam smakował, więc od jakiegoś czasu jemy go często na śniadanie. Więc teraz chcemy się podzielić tym przepisem z wami.
Żeby coraz więcej osób wiedziało o dobrym jedzeniu po prostu.
Jakie można robić smaczne rzeczy. No to działamy.
A więc jeśli chodzi o składniki, jakie będą nam potrzebne, no to na pewno jajka. Po Waszych uwagach stwierdziliśmy, że będziemy kupować jajka lepsze. Tym razem kupiliśmy z wolnego wybiegu, także taki zestaw jajek. Będzie nam potrzebna odrobinka oliwy z oliwek. Do tego mleko. My mamy mleko, ale lepiej sprawdzi się kefir. Ostatnio przynajmniej robiliśmy z kefirem i tak jest w tym przepisie, natomiast my damy sobie
Mamy nadzieję, że nam wyjdzie, bo nie robiliśmy nigdy z mlekiem, ale dopiero przed chwilą zauważyliśmy, że nie mamy kefiru, zapomnieliśmy o nim, więc damy mleko, zobaczymy. No ale myślę, że to jakoś bardzo nie zmieni tego omleta.
do tego mąka pszenna, mąka ryżowa, mozzarella, tutaj mamy light, ser piórko. Ser piórko jest dostępny, na przykład my kupujemy w Carrefourze. Jeśli chodzi o ser piórko, to jest lepszy dlatego, że... Proszę powiedz dlaczego.
Jest niskotłuszczowy i wysokobiałkowy. No i na pewno nie możecie go kupić w żadnej Lidlu, Biedronce, takich mniejszych sklepach. On jest ogólnie, znaczy nie jest pakowany w żadnym opakowaniu, tylko nie ma takiego, nie ma, ja to sprawdzałem, nie ma takiego.
To znaczy my przynajmniej takiego nie widzieliśmy. Nie ma? Aha.
On jest jakby na takim dziale, gdzie są sery, czyli na przykład w Carrefourze i po prostu się podchodzi, mówi się ser piórko na przykład 200 gram i pani nam go kroi.
Także tu mamy pokrojony, no ale tak jak widzicie jest dostępny w Carrefourze. Carrefour To taki dosyć duży sklep jest wszędzie, więc myślę, że nie będzie problemu. Ostatnio też przerzuciliśmy się trochę na zakupy w Carrefourze przez to. A z dodatków mamy szynkę, cebulę i szczypiorek. Także bierzemy się za robienie omleta i już pokazujemy Wam co i jak. Przez to, że Dominik musi sobie wszystko wyliczać, po prostu zrobimy osobno, więc najpierw pokażemy Wam jego omleta,
I moje gramatury, jakby ilości też tego wszystkiego. Tak naprawdę, jeżeli chcecie mniejszego tego omleta, no to po prostu dajcie połowę mniej mąki.
A więc damy dwa jajka, jedno całe i z jednego tylko białko.
Teraz kolejnym krokiem powinien być kefir, my go nie mamy, więc damy zamiast 40 gram kefiru, damy 30 gram mleka. Teraz kolejnym krokiem będzie zmiksowanie.
Do zmiksowanego wcześniej jajka z kefirem lub mlekiem dodajemy 40 g mąki ryżowej i 15 g mąki pszennej. Następnie dolewamy.
Odrobinę oliwy z oliwek, dosłownie odrobinę.
No i przyprawiamy to już wedle uznania. My tu mamy akurat czosnek, jakieś
Mamy taki grill ziołowy, ostatnio kupiliśmy tą przyprawę i bardzo nam zasmakowała.
<laughs> grill omlet i oregano, także takie przyprawy. Ja sobie dodam tam jeszcze trochę więcej. Ja ogólnie lubię bardzo różne przyprawy, daję zawsze wszystkiego po trochu, no ale to już po prostu wedle uznania.
Dobra, czosnek i jeszcze damy trochę papryki.
I teraz wszystkie składniki po prostu mieszamy razem, także ustawię niskie obroty, żeby wszystko się dobrze zmieszało i to wszystko, nie? To potem
Tak, i już tą masę wylewamy na patelnię
na podsmażoną na przykład cebulkę. I teraz na podsmażoną cebulkę i szynkę wylewamy masę.
i smażymy pod przykryciem.
I na to możemy sobie położyć już mozzarellę na przykład. Ja na przykład nie lubię z mozzarellą, natomiast Dominik lubi, także mozzarella, na to ser piórko. Jeśli chodzi o ten ser, to ma fajny skład, a do tego jak się roztopi, to bardzo fajnie się tak ciągnie.
Sami zobaczycie, jak będzie omlet zrobiony i go po prostu przekroimy, bo ten ser wypływa.
Pysznie to smakuje.
Mój omlet się już tutaj smaży, a Paulina robi swojego z proporcjami. Jeżeli chodzi o mąkę, to zamiast 60 gram to 30 łącznie, a tak to reszta ta sama.
Kiedy omlet podsmaży się już od dołu, możemy go,
Zamknąć ładnie. Nie wiem, czy mi się uda ładnie to zrobić.
bo jest dosyć taki wielki. O!
Dobra, udało się, no ale jest solidne.
No jak widzicie, jest potężny, no. A tymczasem ja wstawię sobie jeszcze frankfurterki. W ogóle uwielbiam frankfurterki, także będą idealne do omleta. Tu mamy pierwszego omleta, to jest omlet Dominika i teraz przekroimy go i pokażemy Wam ten ser.
O, trochę wypływa.
I tak się prezentuje moje śniadanie. Powiem Wam, że ostatnio mam fazę na pomidory i codziennie, w ogóle ciągle jemy pomidory. Potem na obiad też będziemy robić taką fajną sałatkę z pomidorami, ale to wszystko zobaczycie. Mój omlet wyszedł też całkiem spory, do tego mam frankfurterkę. Ja nie jestem aż taka fit, więc wzięłam sobie ketchup i majonez, do tego herbatka. Dominik ma wodę. No i śniadanie idealne. Smacznego, ale widzę, że już nie mogłeś się opanować.
Tak, no bo czekałem na Paulinę, nie wiedziałem też, ile to potrwa, a chciałem go zjeść trochę ciepłego, ale jest przepyszne. Jeszcze zrobiłem sobie pokrzywkę.
Mój talerz nie wygląda już najładniej, ale powiem Wam, że zostało mi tyle i ja nie wiem, czy dam radę. <laughs> Jestem już taka najedzona, ale to dobrze, w końcu nie będę zła. Bo jak ktoś jest głodny, to jest zły. A teraz już będę szczęśliwa. <laughs>
Witamy Was w drugiej części. <laughs> Zamieniliśmy się wzrostami. Nie no, nie wiem, co zrobić, żeby mi było fajnie widać.
Teraz przechodzimy do obiadu. Będziemy robić kurczaki, czyli kotlety, które robiliśmy ostatnio w panierce z płatków owsianych. To już widzieliście.
Nie owsianych, kukurydzianych.
<laughs> O, nie z płatków owsianych, z płatków kukurydzianych, no.
<laughs> Płatków kukurydzianych. Płatkami owsianymi <laughs> było okropne.
Nie wyobrażam sobie tego. W ogóle chyba mówiliśmy o tych chipsach, nie? Że ktoś tam kiedyś proponował w komentarzu panierkę z chipsów paprykowych.
O właśnie, tak. W sumie mamy.
Robimy?
Możemy spróbować z tymi chipsami paprykowymi.
No, ja jestem tego mega ciekawa. Trochę zrobimy z chipsami paprykowymi. Dobry, bo zapomniałam o tym, że mamy. No to super. Także skosztujemy, więc będzie coś nowego. Poza tym będziemy robić właśnie panierkę z płatków kukurydzianych. Co już zresztą widzieliście, ale po prostu ostatnio ciągle jemy takiego kurczaka, więc naprawdę z ręką na sercu jemy go codziennie ostatnio na kolację.
No, mega smakuje.
Taką obiadokolację. Ja będę do tego sobie robiła ziemniaczki. Dominik teraz nie je węglowodanów.
Tak, właśnie dzisiaj mam trochę, znaczy nie, że nie jem węglowodanów, dzisiaj jem ich o wiele mniej, bo mam dzień nietreningowy.
No, mniej.
A oprócz tego znowu pomidory. Będziemy robić sałatkę z pomidorów, która nam zasmakowała u Pauliny mamy.
Tak, jedliśmy ją u mnie w domu. Dominikowi tak zasmakowała, że stwierdził, że mam ją zrobić. No i od tamtego czasu też robię ją praktycznie codziennie.
No, często jem.
Także tak jak mówiłam, mamy mega fazę na pomidory, więc będziemy robić sałatkę z pomidorów, z serem feta, z cebulką, z prażonym słonecznikiem, także jest naprawdę przepyszna. Ale jestem ciekawa tej panierki z tych chipsów.
I w sumie zapomniałem, że mamy jeszcze ser piórko, więc też go damy na kotlety.
Na kotlety na górę. To też nam ostatnio.
Tak, ale już na sam koniec, żeby ten ser lekko stopniał.
Ziemniaczki wstawione, dosłownie parę sztuk, także bierzemy się za resztę obiadku, a one będą się tutaj spokojnie gotowały. Także teraz przechodzimy do panierki. Będziemy miksować chipsy.
Może wystarczą nam na wszystkie kurczaczki, bo jest ich tutaj w sumie sporo. Tak to wygląda.
O, ładnie się.
Zmiksowane.
Ja przygotuję jeszcze pomidorki. Pomidorki tak jak wcześniej.
Weź
I za każdym razem ja raczej obieram je ze skóry. W sumie zawsze obieram je ze skóry, także nacinam sobie je tutaj w takiego X-a i będziemy je oblewać gorącą wodą, żeby je sparzyć, żeby skórka łatwiej od nich po prostu odeszła.
Nasze przepisy są tak spontaniczne, że zmieniają się w trakcie. Zapomniałem o tych chipsach, a faktycznie ktoś o tym pisał.
Tak, no.
Teraz mi się przypomniało w sumie, że dostaliśmy chipsy, a i tak raczej byśmy ich nie zjedli. Tak normalnie, więc nada się zamiast płatków kukurydzianych.
No fajnie, ciekawe jestem, jak będzie smakowało. Wydaje mi się, że będzie smaczne. Jeśli chodzi o panierkę, to jednak nie wystarczyło chipsów, więc tutaj dorobiliśmy trochę panierki z płatków kukurydzianych. Także teraz przechodzimy do smażenia, no i do robienia sałatki. Już pomidorki obrałam ze skórki, także pokażę Wam, co dalej. Jeśli chodzi o sałatkę, to nie ma żadnej filozofii za bardzo. Będzie nam potrzebna cebulka. Na pewno będzie nam potrzebny ser feta. My mamy taki półtłusty. Zwykle używam połówki na jedną sałatkę, także nożem całe opakowanie sobie przekroję i resztę wstawię dalej do lodówki. No i oczywiście pomidory. Pomidorki kroimy wedle uznania. Ja to zwykle robię tak, że po prostu kroję je na jak najmniejsze części, żeby po prostu wygodnie było to jeść. No i do tego będzie nam potrzebny słonecznik, najlepiej łuskany. Będziemy prażyć na patelni. Możecie dodać tutaj sałatki cokolwiek chcecie dodatkowo. Możecie mi nawet pisać w komentarzu, co byście jeszcze tutaj widzieli. Może jest jeszcze taki składnik, na który nie wpadłam, a idealnie by tutaj pasował. Już widzicie, że dałam tutaj cebulkę, na górę serek. Do tego oczywiście przyprawy, czyli sól, pieprz. No i oczywiście słonecznik prażymy na patelni. Ja ten kupiłam akurat w Biedronce, także tam dostaniecie takie wielkie opakowanie, starczyło już na naprawdę wiele razy, a jeszcze trochę tam na dnie tego słonecznika jest. Teraz etap smażenia, czyli najgorsza rzecz w tak upalny dzień jak dzisiaj. Dzisiaj mamy 27, 28 stopni jakoś tak. I przed chwilą właśnie mówiłam, że w naszym mieszkaniu nie robi się aż tak gorąco. No i sobie wykrakałam już przy tym piecu, jest naprawdę mega ciepło. Włączyłam sobie palnik pod patelnią i teraz wysypuję dosłownie na pustą patelnię troszkę tego słonecznika i w taki sposób on nam się upraży. Jak zacznie brązowieć i już tak bardzo ładnie pachnieć, to znaczy, że możemy go wysypać na sałatkę. Już na kotlecikach jest ser piórko, więc teraz po prostu przykryjemy to pokrywką, żeby ser się dobrze rozpuścił na kotlecie i będzie naprawdę pycha.
Tak się prezentuje nasz obiad. Ja mam ziemniaczki z masełkiem, do tego sałatka z pomidorów, z serem feta, z cebulką, do tego sprażony słonecznik, a tutaj mamy nasze kotlety w panierce z chipsów, z płatków kukurydzianych i z serem piórko.
Co? Aha, tak. I spadł.
Ale chciałam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mieszkamy w tym mieszkaniu przede wszystkim, znaczy nie przede wszystkim, no ogólnie się cieszę, ale dlatego też, że mamy normalny stolik, normalne siedzenie i możemy w końcu razem jeść, nie?
No tam też mieliśmy stolik, ale w końcu jak go kupiliśmy, to się okazał mały. I ciężko nam tam było tak komfortowo jeść.
No nie jadło. No właśnie.
Przynajmniej ja tam nie jadam.
Co z tym kotletem? Nie czujesz różnicy chyba, nie?
No jakieś większe nie czuć.
No faktycznie. Ale też mam tego z tymi chipsami. Może jakby chipsy były bardziej paprykowe. Albo jakieś takie, nie wiem, ostre. Nie wiem.
Nie wiem, może nie aż tak zmiksowane.
No może. Znaczy ogólnie jest smaczne, ale nie ma jakiejś większej różnicy, no. Właśnie wyjechaliśmy i jedziemy do sztolni na kolację. Będziemy pierwszy raz, pokażemy Wam, co będziemy jedli. Także sama jestem ciekawa, bo nie wiem, co ja będę jadła.
Tell me, why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be.
Dostaliśmy właśnie jedzenie, wszyscy. Klaudia je <laughs> burgera, tutaj mamy steki.
Wygląda pysznie.
I ja sobie wzięłam tagliatelle z krewetkami. Smacznego!
Smacznego.
Dziękujemy.